Śmiertelne potrącenie czternastolatka. Są najnowsze informacje z prokuratury. Będzie wniosek prokuratury o areszt dla kierowcy, który śmiertelnie potrącił czternastolatka w Warszawie i uciekł z miejsca wypadku. Najnowsze informacje w sprawie przekazał rzecznik Prokuratury Okręgowej w Warszawie Piotr Skiba. Wniosek o areszt po wypadku w Warszawie, rzecznik Prokuratury Okręgowej w Warszawie Prok. Piotr Skiba podał w poniedziałek szóstego stycznia po godzinie trzynastej najnowsze informacje o zatrzymanym kierowcy, który miał śmiertelnie potrącić czternastolatka na warszawskiej Woli. Prokuratura skierowała do sądu wniosek o zastosowanie środka zapobiegawczego, mówił. Wniosek ma związek z istniejącą obawą mataczenia, ukrywania się oraz wysoką karą. Jak dodał, wniosek na pewno nie zostanie rozpoznany w poniedziałek. Jakie były zeznania podejrzanego? Mężczyzna przyznał się za zarzucanych mu czynów. Odnośnie spowodowania wypadku złożył wyjaśnienia. Jednak pewne okoliczności wymagały weryfikacji, podkreślił rzecznik. Skiba dodał, że również w poniedziałek śledczy przesłuchiwali świadków, między innymi matkę zmarłego czternastolatka. Andrzej K. jest znany wymiarowi sprawiedliwości, podkreślił rzecznik. Był karany między innymi za posiadanie narkotyków i pomoc w nielegalnym przekraczaniu granicy cudzoziemcom. Rzecznik przyznał, że z protokołu przesłuchania podejrzanego wynika, że może nie do końca zdawać sobie sprawę z tego, co się stało. Zarzuty dla czterdziestotrzylatka. Kierowca usłyszał w niedzielę piątego stycznia wieczorem zarzut spowodowania wypadku śmiertelnego powiązanego z ucieczką z miejsca zdarzenia oraz zarzut niezastosowania się do zakazu prowadzenia pojazdów. Pierwszy z czynów jest zagrożony karą od pięciu do dwudziestu lat więzienia.